R and P New Media.
Chciałem pogratulować niewątpliwie Suwałkom pięknego, pięknego obiektu i, i bardzo dobrego zespołu, który Donatas tutaj widać, że, że stworzył. Naprawdę mogę, mogę tego gratulować. Dzisiaj bardzo mi się mm, drużyna Wigier podobała i rzeczywiście mieliśmy ogromne problemy, żeby dzisiaj to spotkanie wygrać. Taka jest piłka, nie zawsze ta drużyna, która, która ma więcej rzutów rożnych, która ma więcej z gry, czy, czy nawet można powiedzieć sytuacji w obrębie pola karnego wygrywa. Myśmy, myśmy to spotkanie wygrali dzięki przytomności i zachowaniu się w tych dwóch sytuacjach, które były kluczowe. Yy, może gdyby Michał Zieliński wykorzystał tą jedną szybciej, mielibyśmy w jakiś sposób ten mecz yy, może ułożony, może by te powietrze z Wigier zeszło. A tak do końca Wigry grały totalną, bardzo dobrą, bardzo dobrą piłkę. Mieliśmy olbrzymie problemy, yy, wyrazy szacunku dla, dla, dla Wigier. No ale cóż, ja się cieszę, że G K S Katowice jest w następnej rundzie Pucharu Polski. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi za dobre słowa. Szkoda, no trudno, bardzo, bardzo chcieliśmy powalczyć o, o drugą, drugą rundę, ale się nie udało. Mieliśmy dużo, dużo sytuacji, trzeba ich wykorzystać. Graliśmy ostatnio w niedzielę mecz z, z Legią dwa, to ta, ta, taka sama sytuacja, dobra, dobra gra. Dużo sytuacji, ale nie możemy wykorzystać, tej kropki nad i brakuje i, i no trudno, będziemy pracować na treningach i, i najważniejsze, że mamy sytuację. A bramki myślę, że przyjdzie czasem, tylko oczywiście tego czasu nie, nie za dużo mamy, w sobotę już kolejny mecz. Jeszcze raz gratuluję Rafał wygranej i